Donald Tusk wypowiedział wzruszające słowa. Polityk stracił swojego przyjaciela, który zmarł w wyniku ciężkiej choroby. Tusk pożegnał mężczyznę i poprosił wszystkich o modlitwę. Zmarł miał przed sobą jeszcze wiele lat kariery. Jeden z najbardziej znanych polskich polityków, Donald Tusk, pożegnał niedawno bardzo bliską mu osobę. Tusk opublikował w mediach społecznościowych emocjonalny wpis, w którym żegna swojego serdecznego kolegę i prosi o modlitwę. Ta śmierć dotknęła zarówno środowiska artystyczne, jak i polityczne. Donald Tusk przez wiele lat utrzymywał serdeczne stosunki z wybitnym artystą, jakim był Maciej Kosycarz. Gdański fotograf zmarł dzisiaj, to jest dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego roku w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Zmarłego wspomina nie tylko Tusk, ale również dziennikarze i fotografowie, zwłaszcza ci związani z Gdańskiem. Jego twórczość była odbierana jako hołd dla polskiego miasta. Karierę Macieja Kosycarza przekreśliła ciężka choroba. Donald Tusk żegna przyjaciela i prosi o modlitwę po tym, jak Donald Tusk otrzymał informację o śmierci Macieja Kosycarza, umieścił na Twitterze emocjonalny wpis, w którym żegna swojego przyjaciela i prosi o modlitwę za niego. Do polityka dołączyli także związani z Gdańskiem artyści oraz aktywiści. Maciej Kosycarza został zapamiętany przede wszystkim jako człowiek, który dawał innym wiele radości, a swoimi zdjęciami oddawał hołd polskiemu miastu. Nie żyje Maciek Kosycarz, mój serdeczny kolega, świetny fotograf i bardzo dobry człowiek. Pomódlcie się za niego. Napisał na Twitterze Donald Tusk. Nie tylko Donald Tusk pożegnał Macieja Kosycarza. Ciepłe słowa opublikowali także artyści, którzy współpracowali z nim w Kosycarz Photopress. Cześć fotografowi oddała także prezydent Gdańska, Aleksandra Dulkiewicz. Maciej Kosycarz nie żyje.
Odszedł dziś rano w Warszawie po ciężkiej chorobie. Żal niewypowiedziany. Zapamiętam go przede wszystkim dzięki jego zdjęciom, napisała na swoim profilu Aleksandra Dulkiewicz. Dzisiaj grzeje, jeden. Joanna Koroniewska w szczerych słowach oceniła Katarzynę Dowbor jako teściową. Kiedy je usłyszy, będzie nie powstrzymał S dwa. Nie żyje zwycięzca Top Chefa. Zmarł na koronawirusa, miał pięćdziesiąt dziewięć lat. Każdy, kto znał Macieja Kosycarza, w tym też Donald Tusk, wiedział, że fotograf miał niespotykany, charakterystyczny styl. Wydane przez niego albumy przedstawiały ważne momenty z historii Gdańska i oddawały też ducha miasta. W dwa tysiące szesnastym roku wykryto u niego złośliwego guza nerki, natomiast trzy lata później wykryto przerzuty. Zmarł w wyniku powikłań po operacji. Najlepsze newsy dnia, źródło, Super Express. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.